Gość Radia Zachód.
Marcin Sasim, witam Państwa. W studiu prezes zarządu Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, pan Tomasz Pisarek. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jak zakończycie rok? Bo szukałem danych a propos strefy i tak do listopada to było ponad trzydzieści trzy decyzji już wydanych o wsparciu dla przedsiębiorców. Około miliarda trzystu milionów złotych wsparcia. A jak to wygląda na koniec grudnia?
To ten koniec roku zawsze jest takim przyspieszeniem, dlatego że część firm, mimo że składa wnioski tak na pograniczu roku, to chciałoby, żeby one mimo wszystko do końca roku były wydane.
Mhm.
To sprawia pewne trudności, natomiast my to absolutnie rozumiemy. Wydaliśmy na ostatnim posiedzeniu zarządu właściwie trzydziestą szóstą decyzję, ale myślę, że do końca roku zbliżymy się do czterdziestu, ponieważ no, zależy inwestorom na tym, żeby do końca roku te decyzje otrzymać. Kapitał, który został zdeklarowany w tych decyzjach, to na dzień dzisiejszy już około miliard czterysta milionów.
Jeszcze trzy cztery decyzje czekają w kolejce.
Tak, tak, więc na pewno jeszcze podniesiemy tą ilość. Natomiast jakbyśmy mieli to porównać do roku ubiegłego, który był dużym przyspieszeniem w drugim półroczu, to ta ilość decyzji już jest wydana większa, natomiast zdeklarowany kapitał inwestycyjny myślę, że w stosunku do roku poprzedniego nie zostanie przekroczony, bo to było miliard pięćset pięćdziesiąt milionów. Co charakterystyczne, znaczy ta duża ilość decyzji wynika z tego, że ta nasza kampania ukierunkowana na małych i średnich przedsiębiorców przynosi efekty. Ponad siedemdziesiąt jeden procent kapitału to, to kapitał polski i większość tych decyzji dotyczy małych i średnich, a nawet mikroprzedsiębiorców. I to jest, to jest, to jest efekt tych kampanii, które prowadzimy, mhm.
To jest wasz cel, rozumiem.
które mają pokazać, że strefa to nie jest tylko wydzielone miejsce, tak jak to było kiedyś w ramach poprzedniego stanu prawnego, w których inwest-, w którym, w których, w których to miejscach inwestują duży inwestyc-, duży inwestorzy, duże grupy kapitałowe. Dzisiaj w ramach Polskiej Strefy Inwestycji wydajemy tak naprawdę decyzje dla wszystkich i niezależnie od tego, gdzie to jest położone, czy to jest w obrębach starych, wyodrębnionych stref, czy to jest na własnej ziemi, na ziemi pozyskanej z samorządu, z prywatnych przedsiębiorców. Liczy się tak naprawdę inwestycja, jej rodzaj i wtedy e, możemy wydać decyzję o wsparciu. Oczywiście klasyfikujemy to według polskiej klasyfikacji wyrobów i usług, bo tu jest katalog tych kodów, które wpisują się w wydanie decyzji o wsparciu.
A jaka, jaka jest wasza polityka rozwoju strefy? Bo strefy działają już właściwie chyba trzydzieści jeden lat łącznie w, w Polsce.
Tak, Kostrzyńsko-Słubicka dwadzieścia osiem.
Mhm. dwadzieścia osiem. Jaka jest wasza polityka dzisiaj, jeśli chodzi o rozwój strefy?
Łączymy właśnie te dwie płaszczyzny. Czyli z jednej strony rozmowa o e, strategicznych inwestycjach dla regionu, ale nie tylko dla regionu, bo mówimy o inwestycjach strategicznych w skali kraju nawet e, i o tym myślę jeszcze dzisiaj chwilkę będziemy mogli porozmawiać.
No tego zdaje się makroregionu zachodniego, no bo w takim, w takim miejscu działacie.
Tak, to jest całe województwo lubuskie. Chciałbym, chcielibym, chciałbym, żebyście Państwo wiedzieli, że Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna to nie tylko województwo lubuskie, to również duża część Wielkopolski i cały ten pas zachodni, zachodniego Pomorza, e, aż do Świnoujścia. To jest dwieście trzydzieści kilka gmin, to jest trzydzieści pięć powiatów, pięć miast na prawach powiatów, a łączny areał, na którym funkcjonujemy, to cztery miliony hektarów. To jest jedna z największych, właściwie to największa terytorialnie strefa w Polsce.
Więc dużo. Pan mówił o małych, średnich i mikro, ale też rozumiem, że rozmawiacie z, z dużymi firmami z różnych branż.
Tak, to kończąc ten wątek, z jednej strony to jest e, współpraca i mm, e, ściąganie inwestorów z tej najwyższej, największych grup kapitałowych w świecie, e, a z drugiej strony praca z małymi i średnimi przedsiębiorcami e, i duży nakład pracy naszych menadżerów, całego zespołu na to, żeby ta informacja docierała na wszystkie płaszczyzny, mhm. do najmniejszych samorządów, bo niestety ludzie, e, którzy inwestują swoje pieniążki, e, częściowo kredytują swoje inwestycje, częściowo angażując własny kapitał, dowiadują się po fakcie, że mogli dostać decyzję o wsparciu i nawet do sześćdziesięciu procent ulgi podatkowej rozłożonej na czternaście lat. To są bardzo trudne sytuacje, gdzie my docieramy na takie spotkania i ci ludzie się zadają nam pytania, czy jeszcze mogą złożyć wniosek. No niestety nie mogą. Najpierw wniosek, decyzja, później wydatek.
No właśnie, bo strefy, no oprócz tego, że oferują działki, to jeszcze oferują zwolnienia. E, jaką dzisiaj rolę widzi pan dla stref ekonomicznych w, no, w tym trudnym czasie? Bo z jednej strony mamy no, wyścig gospodarczy, który jest naturalną rzeczą dla każdego kraju, ale jeszcze jest to, co dzieje się na wschodzie, zagrożenie ze, ze wschodu, więc, więc jak powinny działać strefy?
Tutaj też tak naprawdę ta odpowiedź to musi przyjąć dwa kierunki. Po mhm. pierwsze stan prawny. Jeszcze do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku działamy w takim też dualizmie. Z jednej strony obsługujemy jeszcze zezwolenia wydane do roku dwa tysiące osiemnastego i od dwa tysiące osiemnastego roku strefy wydawały już decyzję o wsparciu w ramach polskiej strefy inwestycji. Koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wygasi z mocy prawa wszystkie zezwolenia. To będzie skutkowało tym, że te opłaty, które z tytułu wydanych tych zezwoleń wpływały do stref, przestaną tam wpływać, co spowoduje duży spadek przychodów. Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna to silna strefa. To strefa, która jest cały czas we wszystkich rankingach w pierwszej piątce w kraju, a, a w większości tych rankingów stoimy na podium. Mniejsze strefy będą miały lukę przychodową, powodującą nawet straty. To jakby strefa się nie może zamknąć.
Więc mogą się zamykać? Mhm.
Nie wiem, jakie będą rozwiązania.
Znaczy, no właśnie, bo, bo...
My szukamy narzędzi, tak, u siebie, żeby te luki przychodowe pokryć.
A właśnie, bo jest rozporządzenie w sprawie technologii Dual Use Defense, czyli ogólnie wsparcia dla branży zbrojeniowej. Strefy mogą się otwierać na takie wsparcie. Wiem, że wy też się otwieracie. Wasze firmy działające w strefie, chociażby związane z, z metalami, do tego się przygotowują. Już są trzy firmy i chyba w Wielkopolsce, bo tam, tam na tamtym terenie działają, czyli też może to będzie jakiś lek dla stref ekonomicznych.
Znaczy, my widzimy tą szansę, tak?
Mhm.
No, wiąże się to oczywiście z naszym położeniem w kraju, z punktu widzenia lokalizacji, lokalizacji inwestycji i tego, co się dzieje na wschodzie. To ta czysto geopolityczna sytuacja sprawia, że nasze zachodnie tereny są bardziej atrakcyjne, tak?
Atrakcyjne.
I to jakby żadna, żadna tak, no, no w tym kontekście no.
I powiedzmy sobie bezpieczniejsze chyba nawet.
atrakcyjne. I to jest nasza przewaga konkurencyjna. No, nie zależy ona od nas, ale korzystamy z sytuacji, że położenie mamy tam, gdzie mamy. Więc my ze swojej strony rozmawiamy z tą branżą, ale tu już nie mówimy o dual use. Tu mówimy o potencjalnych mhm.
O defense.
dużych inwestorach branży zbrojeniowej, więc zaoferto- zaofertowaliśmy nasze nieruchomości, prowadzimy zaawansowane rozmowy, bo tak się dzieje na ziemiach zachodnich. Oczywiście w dual use jest szansa dla mniejszych przedsiębiorstw. Charakterystyka tej produkcji jest taka, że nie wszystko robi się na miejscu. Tu jest duża kooperacja.
No i technologie.
My dokładnie, no, znaczy generalnie tylko te przedsiębiorstwa, tylko te spółki, te duże firmy, które dysponują technologią, mogą być inwestorami strategicznymi w obszarze zbrojeniowym. Natomiast my mamy bardzo dobry kontakt z klastrem metalowym.
Mhm.
My mamy tą wiedzę, że ta, tak, tacy potentaci zbrojeniowi prześwietlają, może to nie jest dobre słowo, znaczy to jest dobre słowo, może nie do końca ładne, ale dosłownie prześwietlają możliwości produkcyjne nawet małych przedsiębiorców branży metalowej, bo kooperacja to jest coś, co jest dodatkowym atutem w przypadku, gdzie lokalizacja takiego zakładu jest w regionie.
Bo ja wiem, że to... Mhm. Ja wiem, że nie o wszystkim możemy mówić i nie powinniśmy z, ze względów bezpieczeństwa, ale to, co pan wspomniał, czyli e, podsumowując dla naszych słuchaczy, rozmawiacie z, z, z niektórymi ważnymi firmami i być może gdzieś na horyzoncie są jakieś decyzje i inwestycje także w województwie lubuskim. Tak.
Chwila, chwila zawahania. Muszę odpowiedzieć tak. Nie chciałbym mówić o szczegółach, bo, bo o nich mówić nie mogę.
Jasne. Ja tylko dodam naszym słuchaczom, że to nie tylko wchodzi duży, duży gracz i korzystają na tym mniejsi, mniejsi, tak?
To jest naprawdę koło zamachowe dla regionu.
Więc to, to...
Mówimy tu o inwestycjach przekraczających miliard złotych. Mówimy tu o najnowszych technologiach. Mówimy tu o kilkudziesięciu kooperantach, którzy w regionie będą współpracowały z inwestorem strategicznym. To jest koło zamachowe dla regionu. Poza tym jest to, są to inwestycje strategiczne dla całego kraju.
I na koniec, bo musimy już niestety kończyć, od, od tego jeszcze współpracujecie z przedsiębiorcami, to jest naturalne, ale do tego jeszcze uczelnie i samorządy. Samorządy również, bo też was tworzą, Kostrzyńsko-Słubicka i nie tylko, natomiast jeszcze są uczelnie. Czy tutaj mamy potencjał?
No, oczywiście mamy bardzo dobry potencjał. W Gorzowie z Akademią e, współpracujemy już od wielu lat. E, najświeższe porozumienie z Uniwersytetem Zielonogórskim e, i teraz cały pakiet e, płaszczyzn współpracy z Uniwersytetem Zielonogórskim. Z takim projektem, który prowadzimy już od roku, Mój Pierwszy Biznes. E, wchodzimy z płaszczyzny szkolnictwa średniego zawodowego na uczelnię, no to mocno podniesiona poprzeczka, a to wszystko po to, żeby właśnie odczarować rzeczywistość, żeby pokazywać, że w strefie mogą inwestować wszyscy. Nie trzeba być wielkim przedsiębiorcą, dużą spółką, pomożemy każdemu.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Prezes Zarządu Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Tomasz Pisarek był Państwa i moim gościem. Dziękuję pięknie.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na w w w kropka zachod kropka p l.